A teraz pokażę Ci krótki i prosty zestaw ćwiczeń na brzuch, dzięki któremu Twoje mięśnie brzucha będą silniejsze, a brzuch będzie po prostu wyglądał lepiej. Zobacz. Ćwiczenie pierwsze, trochę takie aktywacyjne, jeżeli chodzi o mięśnie brzucha. Czyli teraz uwaga, kierujemy sobie ręce do sufitu i próbujemy podnieść nasze łopatki. Tylko teraz za tym podniesieniem łopatek idzie napięcie mięśni brzucha, czyli mostek zbliżamy sobie do pępka. Jeżeli podniesiesz samą głowę, to nic Ci to kompletnie nie da i będziesz kolejną osobą, która robi po prostu zwykłe, bezsensowne brzuszki. To ćwiczenie powtórz sobie w dwóch seriach po takie dwadzieścia czterdzieści sekund, w zależności od tego, jak mocno czujesz mięśnie brzucha. Jak już ten brzuch sobie trochę aktywowaliśmy, to przejdź sobie do drugiego ćwiczenia i w tej pozycji takiego podporu staraj się podnosić na zmianę nogi, tylko najpierw jedna noga, trzymamy sobie ją przez mniej więcej znowu dwadzieścia czterdzieści sekund. Tutaj dodatkowo jeszcze pracują pośladki, więc jednocześnie pracujemy na brzuch i na pośladki. I jak już czujesz, że ten brzuch Ci pracuje, to masz chwilę przerwy i po tej przerwie robisz sobie drugą nogę. Czyli jedna i druga noga to jest jako seria. I takich serii znowu robimy sobie jedną lub dwie. Jeżeli masz mnóstwo czasu i chęci, nawet trzy. I na koniec, jeżeli jeszcze masz chociaż odrobinę motywacji, to łapiemy się znowu za ścianę lub za kanapę i w tej pozycji pracujemy sobie kolana do klatki piersiowej i powoli opuszczam do momentu, do którego jestem w stanie utrzymać odcinek lędźwiowy przyklejony do podłogi. I znowu dociskam i powoli opuszczam. W żadną stronę się nie spieszę, cały czas kontroluję ruch i co najważniejsze, cały czas kontroluję napięcie mięśni brzucha, czyli cały czas staram się te mięśnie brzucha napinać. I tak samo jedna, dwie serie do momentu, do którego jestem w stanie wykonywać to ćwiczenie prawidłowo i czuję napięcie mięśni brzucha.